Cześć! Opowiem Ci dzisiaj o kupionym na AliExpress kropka com chińskim Fenderze. Zakup trochę w ciemno, bo nigdy nie wiadomo, co to przyjdzie i czy w ogóle przyjdzie. Razem z cłem wychodzi około tysiąc dwieście złotych, napisane chiński Fender, cokolwiek to znaczy. Gitara jednak okazuje się bardzo pozytywnym zaskoczeniem, ponieważ drewno, z jakiego jest zrobiona, nie jest złe. Gitara całkiem sensownie się z deski odzywa, tylko trzeba ją dobrze ustawić i lepsze struny założyć. Gryf nawet jest tak jak w Fenderze. Kropki tutaj są w takiej odległości od siebie na dwunastym progu jak w Fenderze. Kształt główki. Nawet pręt prostujący kończy się w takim miejscu jak w prawdziwym Fenderze, a nie tak jak w tych chińskich podróbach czy jakichś tam pseudolutniczych wynalazkach sprzedawanych na Allegro, choć tak naprawdę to jest i ta chińszczyzna, gdzie się tutaj ten, yy, to pióro pręta kończy dalej. Więc to jest tak jak w Fenderze. Korpus wygląda na to, że jest z olchy. Grubość tego korpusu jest taka jak w prawdziwym Fenderze. czterdzieści pięć i pół milimetra. Więc nawet się to kupy trzyma, jeżeli chodzi o wymiary. Kijowe są pick-upy, yy, ale je poprawiłem, ponieważ są takie, to, są to pick-upy na takich byle jakich magnesach ceramicznych, ale można kupić magnesy same po dwa złote sztuka Alnico dwa albo Alnico pięć. Łatwo jest je wymienić, ponieważ magnesy, te takie biegunniki od magnesu ceramicznego, które przechodzą przez pick-up, łatwo się dają wyjąć, a drut jest nawinięty na karkasie, więc cewki nie uszkadzamy i można zamienić magnesy na Alnico. Ja to zrobiłem i od razu lepiej brzmi.
Mostek jest nie najgorszy, taki jak w tańszych meksykańskich Fenderach z kopytem średnio ciężkim, ale można w odpowiedni sposób sobie dokręcić taką płytkę mosiężną, dzięki czemu masa kopyta jest taka jak w oryginalnym Fenderze i decha zyskuje taki fajny wtedy rezonans, gitara nabiera sustainu i da się nawet grać. Przełącznik też lepiej wymienić na jakiś porządniejszy, bo to, to co tam montują, to jest po prostu tragedia. Dobrze, że gitara nie ma dźwigni od mostka tremolo, bo klucze, chociaż są bardzo ładnie zrelikowane i ten relik widać, że jest starannie zrobiony, to jednak nie są to dobre klucze. One, jak się nie używa mostka tremolo, w zupełności wystarczają, ale do wajchowania to trzeba by lepsze klucze założyć. Jak wyjmujesz magnesy, żeby sobie włożyć alnico, no to możesz sobie ustawić odpowiednią wysokość, yy, wkręcić możesz każdy magnes w wiertarkę i sobie po papierze ściernym przejechać parę razy, to się i końcówka zaokrągli. Wtedy tutaj, gdzie zamiatasz kostką, kostka się nie zaczepia o, ostry, o ostrą końcówkę magnesu i nawet to się jakoś wszystko kupy trzyma. Zobaczmy jeszcze, jak to gra na przesterze.